Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie osiem kropka cztery. Zapoznajmy się z treścią zadania. Baza danych rejestru wykroczeń została zmodyfikowana. Dodano nową tabelę fotoradar wraz z polami I D fotoradaru, miejscowość i dozwolona prędkość. Natomiast do tabeli rejestr zostało dodane pole I D fotoradaru, w którym dla każdego rekordu zapisano identyfikator tego fotoradaru, który zarejestrował dane wykroczenie. Załóżmy, że w bazie istnieją fotoradary, które nie zarejestrowały żadnych wykroczeń. Zapisz w języku S Q L zapytanie, w wyniku którego otrzymasz identyfikatory tych fotoradarów. Oczywiście, em, żeby moje zapytanie było poprawne, ja wykorzystam do tego program Access. Uruchamiamy program Access, pusta baza danych, zakładka tworzenie, nowe źródło danych z pliku, plik tekstowy, przeglądaj. Szukamy plików dołączonych do matury. Pierwszym plikiem, jaki otworzymy, będzie kierowcy. Otwórz. OK. Tutaj zostawiamy ograniczony. Dalej. Ogranicznikiem będzie średnik. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. Dalej. I D osoby, liczba całkowita długa, imię krótki tekst, nazwisko krótki tekst i numer rejestracyjny krótki tekst. Wszystko się zgadza. Dalej wybieramy własny klucz podstawowy i będzie nim I D osoby. Dalej zakończ i zamknij. Zamykamy tabelę jeden, nie będzie nam potrzebna. Identycznie postępujemy z pozostałymi plikami, czyli nowe, nowe źródło danych z pliku, plik tekstowy, przeglądaj. Teraz sobie otworzymy rejestr, otwórz, OK, ograniczony dalej. Ogranicznikiem ma być średnik. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. Dalej I D osoby, liczba całkowita długa, data. Pomimo tego, że tutaj mamy data i godzina, powinniśmy sprawdzić, jaki jest format, dlatego wchodzimy w opcje zaawansowane. Jak widzimy, tutaj mamy ustawione dzień, miesiąc, rok, natomiast nasze daty mają najpierw rok, potem miesiąc, potem dzień. Podmieniamy. No i oczywiście daty są dzielone nie kropką, tylko myślnikiem. To również ogranicznik zmieniamy, zatwierdzamy OK.
Dalej. Wybieramy klucz podstawowy, będzie nim I D zdarzenia. Dalej. Zakończ. Zamknij. Jeszcze jedna tabela z pliku, plik tekstowy. Przeglądaj. Potrzebujemy taryfikator. Otwórz. OK. Ograniczony dalej. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól i ogranicznikiem będzie średnik. Dalej. I D wydarzenia, liczba całkowita długa, wykroczenie, krótki tekst, punkty, liczba całkowita długa i kwota, liczba całkowita długa. Tutaj również wszystko się zgadza. Dalej wybieramy własny klucz podstawowy, będzie nim I D wykroczenia. Dalej zakończ, zamknij. Żeby poprawnie stworzyć zapytanie, mamy stworzyć jeszcze własną tabelę, czyli wchodzę w zakładkę Tworzenie, tabela. Pierwsze pole ma się nazywać I D fotoradaru. Drugie pole będzie krótkim tekstem, więc krótki tekst i nazwa pola miejscowość. Trzecie pole, ja wybiorę sobie, że wartością będzie liczba i nazwę to pole dozwolona prędkość. Poszerzmy sobie to pole. No i w ramach tej tabeli dodamy sobie jakieś rekordy. Niech będzie Warszawa i dozwolona prędkość niech będzie czterdzieści kilometrów na godzinę. Kraków dajmy sześćdziesiąt, Poznań dziewięćdziesiąt, Rzeszów sto dwadzieścia, Koszalin czterdzieści. Dodaliśmy sobie kilka miejscowości z prędkościami. Zapiszmy sobie tą tabelę jako fotoradar. Powinniśmy jeszcze w tabeli rejestr również dodać pole I D fotoradaru. Przejdźmy do tabeli rejestr i tutaj również dodamy liczba i pole będzie miało nazwę I D fotoradaru. I w rejestrze tutaj odnotujemy sobie kilka wykroczeń. Mieliśmy tutaj pięć fotoradarów, czyli możemy tutaj umieszczać I D od jedynki do piątki w naszym rejestrze. No ale któryś z tych fotoradarów powinien nie odnotowywać żadnych wykroczeń. Niech będzie to czwórka i piątka. Tutaj możemy sobie na przykład jedynkę dać, trójkę, dwójkę, dwójkę, znowu jedynkę, trójkę, trójkę, Jedynkę. Starczy. Czy mamy już <clears throat> jakieś wykroczenia odnotowane przez te fotoradary? No i możemy teraz stworzyć sobie kwerendę, która będzie liczyła, ile spośród wszystkich fotoradarów jest tych, które nie odnotowały właśnie wykroczenia. I nasza kwerenda powinna mieć dwa takie fotoradary, czyli czwórkę i piątkę. Przejdźmy do zakładki tworzenie. Kreator kwerend. Wybieramy sobie kreator kwerend wyszukujący niepasujące dane. OK. Czyli ze wszystkich fotoradarów dalej odejmiemy te, które występują w rejestrze. No bo jak występuje w rejestrze, to znaczy, że zostały odnotowane jakieś wykroczenia. Dalej. Pola, które muszą być takie same. I D fotoradaru, I D fotoradaru. Dalej. No i chcielibyśmy mieć w wyniku I D fotoradaru. Przeciągamy to pole. Dalej. Zakończ. Jak widzimy, rzeczywiście takich fotoradarów jest dwa. Czwórka i piątka nie odnotowały żadnych tutaj przekroczeń. No i możemy teraz zobaczyć, jak wygląda zapytanie, czyli narzędzia główne, widok, widok S Q L i mamy tutaj nasze zapytanie. Możemy sprawdzić, czy prawidłowo rozwiązaliśmy nasze zadanie. Przejdźmy do odpowiedzi. Czyli nasze zapytanie powinno wyglądać następująco. Select fotoradar I D fotoradaru from fotoradar left join rejestr on fotoradar I D fotoradaru równa się rejestr I D fotoradaru where rejestr I D fotoradaru is null. No jak widzimy, dokładnie takie zapytanie uzyskaliśmy, zatem poprawnie rozwiązaliśmy nasze zadanie. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia.